Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. I mamy do wyboru stronę anioły i demony. A chyba wezmę sobie, no właśnie, co mam wziąć? Hmm. Dobra, weźmiemy demony. Koniec konkursu, więc odbiorę sobie od razu, nie wiem nawet ile, bo nie grałem w tym tygodniu za dużo. siedem biletów miałem, zobaczcie, trzy wygrane tylko. I wybierać nagrody, mam sześć stardropków. Dobra, wezmę sobie demoniczne, skoro wziąłem demony. Zobaczmy co... O, coś będzie fajnego, będzie coś fajnego. dwieście monetek. No, tu też może być coś fajnego. Ostatnią kartę widzę, pięćset błyskotek, super. Wszystkie karty mam odkryte. No to już będę miał tylko pewnie nagrody. Podwojaczy jeszcze jeden, tak? Ostatni. A nie, jeszcze jeden. No, o, tu, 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 skinek, skinek, skinek. Nie, błyskotki. Dobrze, mam ostatnią kartę odblokowaną. I ciekaw jestem, co będę mógł odkrywać. Hmm, twój ruch. Dobra, kontynuuj. Um, mamy konkurs, widzę dalej. dziesięć biletów. Aż dziesięć biletów mam. Mm, bo to mi przeszły bilety z poprzedniego konkursu, czy co? Nie wiem. Podbieram sobie. Nie widzicie, nie grałem. Miałem chwilową przerwę od Brawl Starsa. Tu odbierzemy sobie jeszcze nagrodę. Jakąś darmową. Oferty są. Proszę bardzo, demoniczne stardropki trzy. Uwaga. Następnym razem będę grał aniołami, bo aniołach, w aniołach brakuje mi jeszcze jednej karty do odkrycia. O, nic ciekawego nie wypadnie, same monety. Hej, Repak T V. E, nagrywam odcinek i jednocześnie to jest też na live, więc yy, chętnie zagram. Dlaczego by nie? Słuchajcie, jeżeli chcecie ze mną zagrać, proszę bardzo, tu jest moje I D. Możecie dodać mnie do znajomych. No i jak ja będę w grze, to oczywiście wysyłajcie, wysyłajcie zapki. Ja będę wtedy akceptował i zagram oczywiście z wami, nie ma problemu żadnego. A na rozgrzewkę co by sobie tu wziąć? O, ale tu mamy nokautów, nokautów, gorącą strefę. Dobra, weźmiemy nokaut, aż trzy misje mam. A na jakie postaci? To na rozgrzewkę sobie zagram jakąś postacią jedną. A nie mam na żadnej postaci misji? Uuu, mogę sobie wybrać, kim chcę grać. To jest dobre. Czekajcie, sprawdźmy. Niewiele mi brakuje do szesnastu tysięcy. Może by mi się udało... O, Szelka jest. No dobra, dawno nie grałem Shelly. Kod do drużyny. Hmm. Będzie prościej, jak wyślesz mi zapkę. Dobra, to już, zaraz. A, ja Szelką gram w ogóle... Z...
Dobra, i teraz jak właśnie. No jeszcze go nie zabiłem? O no nie, i załatwił mnie. O rany. Ale zepsułem to. No czemu Leon nie pomogłeś? Czemu Leon nie pomogłeś? Przecież oni byli do wykończenia. Dobra. Ta bitewka przegrana. Chociaż może Leon da tutaj radę. Nie, dał rady. Hmm. Dobra, to za momencik.
I'm a cool cat.
Za momencik dołączy kolega do mnie, do drużyny. Fajnie. To mi się podoba. Oj, załatwił mnie bus. No niestety. Drugi raz Leona też załatwił. Dobrze. Hmm. Dajemy, znajomi. Ale mi spadło od razu. Pucharki, no niestety. Kod drużyny. Jeżeli mam zrobić drużynkę, to zrobimy tak. I tu jest kod do drużyny. Zapraszam. O, i kolega chyba już jest, także... No jest opóźnienie na pewno na, na streamie. A wy jak to oglądacie, no to macie wolną chwilkę na to, ja mam wolną chwilkę na to, żeby wam odblokować Stardropa jakiegoś, może jednego czy dwa. Więc odpalmy Stardropa. Proszę bardzo, jeszcze jeden. No, o, no, niebieski. No dobra, jest to coś tam. Jest kolega. A, tutaj jest, widzę, dobry ten wojownik. No, knockout. Knockout. Spróbuję tą Shelly, jak się nie uda wygrać, to zmienię później na jakąś lepszą postać. No to Shelly to nie umiem grać niestety. Za dobrze. No poza tym ona jest na niskim poziomie bardzo, także to też jest tak, że... Hmm. O, tu kolega jest bardzo wysoko, widzę w randze, no. Dobra, chyba będę musiał zmienić, bo nie chcę, żeby on tracił pucharki przeze mnie. Czekajmy sobie tutaj. No ja się tu pojawię, pokażę. Tu nie ma. Bi zginęła.
Aj, nie trafiłem, no wiecie co. O, ale mnie przyciągnął przez ścianę. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Dobra, zmienimy na jakąś ciekawszą postać. O, ładnie tutaj kolega bije. Nani ładnie tutaj daje, da, Nani daje dużo obrażeń. Dasz radę, kolego, dasz radę. Brawo. No, odpuszcza sobie. No dobra, to już niestety tutaj, no z dwoma, o! Z dwoma przeciwnikami i z Edgarem na bliskość, no niestety. Ale bardzo ładnie. Uważam, że... No nie, i kolega załatwił, załatwił tutaj. No ja tu sam nie dam rady na pewno, słuchajcie. No, nawet jednego nie załatwiłem, no. Dobra, zmienimy postać na jakąś lepszą, bo to, to, to tam szelką, to ja nie wiem co tu grać z kolegą. Zagram sobie później tą Shelly, a zaraz zmienię na jakąś lepszą postać. Kogo tu wybrać sobie? Może wezmę sobie, o.
Rocket Rain! Let's do this.
Może być zadyma. Dobra, czy chcę zadymkę kolega grać? Może być zadymka.
Let's do this.
Także to jest... Mam nadzieję, że jesteś moim widzem. Znaczy tak myślę, że jesteś moim widzem, prawda? Więc pozdrawiam cię od razu serdecznie na tym filmiku. I jeżeli nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji. Was też zapraszam oczywiście.
Let's do this.
Oho. Dobra, czy kolega strzeli tam bramkę? No ja uciekłem, niestety tak jest. Kolega strzelił bramkę.
Gotta get that loot.
Dobra, to już mamy, że tak powiem... O ja, ja zginęłem, nawet nie zwróciłem uwagi, że zginąłem. A tutaj brawo, brawo kolega. Roz... Rozgrywka zakończona, jak to się mówi. Yy, ocenię twoje konto, przyjacielu, jak yy, skończę nagrywać filmik na pewno. Yy, jeżeli wy chcecie, żebym ocenił wasze konto, też możecie napisać w komentarzach. Jeżeli jestem, mam was znajomych, to zrobię jakiś może taki filmik podsumowujący z oceną graczy. No muszę sobie, że tak powiem, oplanować, zaplanować to dokładnie, co ja mam mówić na takim filmiku, więc na żywo yy, nie chcę tego robić. Dobra, nie będę zmieniał. Zagrajmy jeszcze raz. Bardzo ładny, bardzo ładny meczyk.
Ale po nagraniu filmiku na pewno ocenię twoje konto. Um, zerknę sobie i zobaczymy, co tam. Widzę, i widzę już po tym, jak grasz, że masz, jesteś dobrym graczem, więc... Dobra, tutaj Grifek próbuje. Mhm. Mortisa spróbujmy ubić. No jeszcze próbowałem rozbić skrzynki na następną rozgrywkę, ale się, że tak powiem, nie udało, za szybko bramka padła.
For real? You gotta be kidding.
Dobra, a czemu ja się nie mogę ruszyć znowuż? Możecie mi to wytłumaczyć? Kolega dobrze gra, tutaj w zadymkę. No, troszeczkę więcej zrobiłem tym razem. A, mogę wcisnąć zagraj ponownie, wybacz.
I'm detecting seismic activity.
Odpalmy sobie jeszcze Star Dropa. sto monet, całe sto monet. Dobra, lećmy kolejną. Potem może zmienię sobie na jakąś inną postać, żeby to też była gra tak z widzem z innymi postaciami. Nie tylko Brock. No Brock jest prosty do grania, słuchajcie. Uważam, że to jest jedna z prostszych postaci. W sumie. Dobra, mamy to. Ajajaj, chciałem piłkę. Przy... Nie wiedziałem. O, o, mam problemy z internetem. Nie. Tylko nie to, błagam. Dobra, kolega widzę zabił tutaj Rico. Dobra.
The box goes boom!
No, mam niestety problemy z netem. Chyba nie tylko ja, mi się wydaje. Dobra, to była piękna bramka. Tak, pamiętam.
Boombox.
Pozdrawiam Taktykę Pancake Gaming.
Don't do that.
Rico tutaj próbuje, ale Rico zginie. No właśnie. No, strzelaj, dobrze. Kolega Brazylijczyk zdobył gola. Co tam jeszcze ciekawego możemy zagrać? Dobra, teraz zmienimy jakąś inną postać. <clears throat> Jestem trochę przeziębiony. Adam trzy D Pro, zapraszam. Jak chcesz zagrać, to będę miał w takim razie na filmiku dwóch widzów. Wow, ekstra. Yy, zmienimy sobie na... Zmienimy sobie na... Co myśmy tu grali ostatniego? Wezmę sobie może Barry'ego. Emz weźmiemy. Emz dawno nie grałem.
Hashtag I'm so Gonna win everything.
No! Gotowy, gotowy.
For the win. For the win.
Low puchy. Okej. No, trafiliśmy na mało, że tak powiem, ogarniętych graczy, ale teraz widzę, że jest lepiej.
I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
Tutaj zginęło. Kolega zginął. O. Daryl, giń.
Hashtag amazing.
Dobra, musiałem to, że tak powiem, żeby przeżyć to.
To sleep, a chance to dream.
Look at me! Not from that angle. I can finally breathe again.
Aha. Okej, gdzie jest piłka? Tu jest piłka.
Hey, no,
Aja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 j, biją na bramkę, zobaczcie, niestety, no. Ach, próbowałem się tu wycofać jeszcze, Daryl mnie tutaj męczył.
I'm so gonna win everything.
A ja się oczywiście nie mogę ruszać w pewnym momencie. Znowuż mam problemy z internetem. Ach, ten Supercell. Mhm, to, to nie był udany strzał. Ajajajajajaj, znowuż tam przejęli piłkę.
And I... No, no, no! I'm totally not getting a friendship bracelet!
Próbowałem, słuchajcie, próbowałem zrobić wszystko. No, udało się, że tak powiem, załatwić. Emz dała radę w obronie.
So overpowered.
To sleep, a chance to dream.
A boat says,
Mam jeszcze jedną...
gotta get rid of that.
O, a czemu nie strzelam przez ściany?
Feeling so
Ha, bo to nie ten, nie ta umiejętność. Ach, przejął piłkę, no. Ach, zginęłem. Poco tutaj dobrze broni. Mm. Dobrze grają.
I'm so gonna win everything.
Dobrze grają, słuchajcie.
To sleep, a chance to dream.
Trzeba załatwić kolegów najpierw.
I got you.
Dobra, czy się Daryla pozbędziemy? Pozbyłem się Daryla, ale niestety kolega też zginął. No i to nam strzelą gola chyba, bo już mamy bramkę odkrytą.
To sleep, a chance to dream.
So overpowered. A boat says,
Tak, no niestety. O, ja jeszcze się nie mogę ruszyć, słuchaj.
Try some zombie by me.
No tak. Koniec. Niestety koniec to był. Żeby nie wiem co, nie dało rady. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, otwieramy ostatnie dwa star dropy w tym odcinku i to będzie wszystko. Zapraszam was serdecznie do subskrypcji i też do oglądania live'ów. O, mamy nawet tutaj, że tak powiem, bite szesnaście tysięcy pucharków. No to będzie fajny tytuł odcinka moim zdaniem. Do Leona mi bardzo mało brakuje już. No i dwa. Ja... Ostatnie dwa star dropiki, no zielone będą, myślę, będą zielone. I co? I zapraszam was do oglądania, do subskrypcji. Jeżeli wam się filmik podobał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia. Hejka. Pa, pa.